Ruszam za chwilę z Burzyna w kierunku pasma Brzanki na jej szczyt, który ma wysokości 534 metry. Czeka mnie ostra jazda pod górę, najpierw asfaltem, a następnie drogami leśnymi. Brzanka jest atrakcyjna turystycznie, zarówno dla turystyki pieszej, jak i rowerowej. Niejednokrotnie na niej byłem i w dniu dzisiejszym postanowiłem wyjechać na nią rowerem. Ruszamy! Minąłem dwór w Burzynie. Teraz fajnym cieniem, lekko pod górę w kierunku Brzanki. Tak jak mówiłem, wjeżdżam powoli w las. Po prawej stronie leśniczówka, a my kręcimy ostro pod górę i w las.
Brzanka na rowerze zdobyta! Mogę krzyknąć tak samo jak ostatnio wjeżdżałem na wieżę widokową na Szpilówce. Cieszę się, że wjechałem na Brzankę na rowerze. Zaledwie paręset metrów od szczytu Brzanki znajduje się ta wieża widokowa. Sam szczyt nie jest jakiś wysoki, jak już mówiłem, liczy 534 metry, ale panorama na Beskid, Tatry bardzo ładna. Jest ładna tablica z opisem wszystkich szczytów, które znajdują się przed nami. Panoramę z wieży widokowej na Brzance zobaczyliście. Za chwilę schodzę z wieży i ruszam w kierunku Ciężkowic. Pokażę Wam, jak wygląda ścieżka w koronie drzew w Ciężkowicach. Ocenicie sami, czy warto inwestować w tego typu budowle, czy to wieże widokowe, czy też takie ścieżki w koronie drzew, które ostatnio są bardzo modne. Zobaczymy, jaki widok się stamtąd roztacza. Z Brzanki kierujemy się na wschód, skręcamy w prawo i kręcimy do Ciężkowic. Teraz przyjemny po asfalcie zjazd.
Przecięliśmy drogę i kierujemy się teraz na Rzepnik Strzyżewski ostro pod górę. Czujecie to?
Za 200 metrów skręć w lewo.
Tutaj w prawo jak skręcimy, to będzie koniec ścieżki w koronie drzew. Także ja wracam, skręcam w prawo i kieruję się do startu na tą ścieżkę w koronie drzew. W tym miejscu, jak tu wyjdziemy później, to ten odcinek trzeba będzie przejść na piechotę. I na pewno jest to jakieś utrudnienie, bo tu nie ma żadnego pobocza. Jest normalna, zwykła, o proszę, auta jeżdżą, droga. Skręcamy w prawo.
I tym sposobem dojechaliśmy do naszej drugiej atrakcji dnia dzisiejszego, do ścieżki w koronie drzew.
Bardzo.
Dobrze, bilecik 35 zł, kodem, który mam na bilecie.
Tak, i ścieżka jest jednokierunkowa i powrót jest drogą asfaltową.
Rower zostawiony. Tutaj tabliczka informująca, że z psami nie można zwiedzać tej ścieżki. A mówię to dlatego, że akurat byłem świadkiem przy kasie, jak pan chciał z pieskiem się przejść i niestety nie zdołał kupić biletu. Przykładamy bilet i wchodzimy. Ciężkowice bardzo długo czekały na tą inwestycję. W końcu w lipcu 2023 roku ścieżka została oddana i stała się na pewno jakąś atrakcją tutaj Tarnowa, okolic, a przede wszystkim zwiększyła popularność Ciężkowic. No faktycznie idziemy w koronach drzew, chociaż te korony niektórych drzew są jeszcze zdecydowanie wyżej. Środek tygodnia, ścieżka w koronie drzew, nowa atrakcja Tarnowa, Ciężkowic i okolic, ale tłumów to tutaj nie widzę. Najwyższa wysokość tej ścieżki od podłoża 22 metry. Na pewno w sobotę czy w niedzielę panuje tutaj duży ruch i jest duże zainteresowanie, ale w środku tygodnia, jak widzicie, można śmiało przyjeżdżać i samemu w spokoju, ciszy przejść tą ścieżką. Jest to na pewno atrakcja Ciężkowic, które do tej pory były znane głównie ze skamieniałego miasteczka.
i na pewno uzupełnia teraz te i inne atrakcje Ciężkowic. Długość całej tej ścieżki wynosi 1020 metrów. Są jakieś ławeczki po drodze, punkty informacyjne. Na pewno w spokojnym takim rytmie, nie spiesząc się, można przejść i podziwiać. W sumie to nie wiem, chyba te korony drzew. Ale muszę powiedzieć, że jest, nie wiem czy ze względu na tą pogodę, całkiem przyjemnie. Mam swoje zdanie na temat tej ścieżki, ale mam prośbę. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tego typu budowlach. Może porównacie tą ścieżkę w koronie drzew z wcześniej widzianą wieżą widokową na Brzance. Oprócz tablic edukacyjnych jest też słupek z sygnałem SOS. Można go użyć tylko w sytuacjach wyjątkowych. No to chyba w tym miejscu jest te 22 metry. Najwyższa wysokość od podłoża ścieżki w koronie drzew.
Są lunety, które, powiem Wam, bardzo fajnie przybliżają panoramę okolic Ciężkowic. I powoli kończy się mój spacer ścieżką w koronie drzew. Przeszedłem te 1020 metrów. Spotkałem tylko jedną parę, która przyjechała tutaj specjalnie nawet z Krynicy, żeby porównać, zobaczyć obydwie tego typu ścieżki. Nie będę mówił o ich wrażeniach, żeby nie zasugerować Wam tych opinii, o które proszę, żebyście napisali w komentarzu. I wróciliśmy już do znanego nam miejsca. Bilet należy zachować do końca naszej wędrówki, ponieważ pozwoli on nam na wyjście. Czeka nas teraz marsz do punktu wejścia do ścieżki w koronie drzew. Jedni powiedzą, że taki powrót to utrudnienie, drudzy, że trochę więcej ruchu nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Po drodze możemy zobaczyć taki cmentarz wojenny z I wojny światowej.
Rower czeka na mnie i teraz przez Golonkę wracam do Burzyna. Żeby nie było, że nikt nie odwiedza tej ścieżki w koronie drzew, to przybyła właśnie grupa młodzieży z wychowawcą i przejdą również tą ścieżką. Wracam do Burzyna. Będę przejeżdżał przez miejscowość Golonka. Liczę jeszcze na ładne widoki, ciekawą trasę rowerową. No ten kawałek wróciłem się tą samą drogą, co jechałem w tą stronę do tej ścieżki, a teraz skręcam w lewo. Kieruję się na miejscowość Golonka. O la la! Zobaczcie, jaka ścieżka! Piękne jest to Pogórze Ciężkowickie. Cieszę się, że udało mi się w ten piękny, słoneczny dzień wybrać te okolice. Myślę, że przybliżyłem Wam trochę atrakcji tego regionu. Zostańcie ze mną do końca filmu. Czeka mnie jeszcze droga powrotna do tego Burzyna. Jeżeli możecie, zasubskrybujcie mój kanał. Zawsze to jest motywacja do dalszej pracy. I do zobaczenia na kolejnych szlakach. Cześć!
Golonka. A my skręcamy w lewo. I wjechaliśmy do Gromnika. Będę skręcał w prawo za chwilę. Kierował się na Tuchów, a w zasadzie na Burzyn. I to wszystko by było na dzisiejszy dzień. Cześć! Jeszcze raz.